Hej, aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World. Znajdujemy się w sklepie lego InterToys w galerii Stary Browar w Poznaniu, a dziś pokażę Wam, jak zagrać kawałek Życie jest czadowe z filmu Lego Przygoda. Cover do tej piosenki mogliście widzieć już tydzień temu na naszym kanale. Dzisiaj czas na tutorial. Piosenka jest bardzo prosta. Będziemy potrzebowali zaledwie 4 par chordów, prostego bicia, a pod koniec lekcji pokażę Wam, jak zagrać tę krótką, prostą solówkę właśnie na ukulele. Może nie przedłużając, przejdźmy do naszych par chordów. Naszym pierwszym power chordem potrzebnym do zagrania tego kawałka będzie to power chord F5. Robimy poprzeczkę na progu piątym i dokładamy palec na strunę drugą, próg ósmy. Drugim power chordem, jaki będzie nam potrzebny, jest to C5. Dociskamy tylko i wyłącznie pierwszą i drugą strunę na progu trzecim. A naszym trzecim power chordem jest Ice 5. Robimy poprzeczkę na progu trzecim i dokładamy palec na strunę drugą, próg szósty i strunę trzecią, próg piąty. I naszym ostatnim power chordem jest D5. Poprzeczka na progu drugim i mały palec na strunę drugą, próg piąty. Jeżeli chodzi o przebieg tych akordów w naszej piosence, ich schemat grania wygląda on następująco. Zaczynamy od F5, C5, F5, C5, Ice 5, C5 oraz D5. I w ten oto sposób będziemy zapętlać non-stop cały czas. Jeżeli chodzi o nasze bicie, tutaj zaś będziemy korzystali z podstawowego ogniskowego bicia. Na każdym z naszych akordów będziemy uderzali dwukrotnie od góry do dołu, dwukrotnie od dołu do góry, od góry do dołu i od dołu do góry. Wyjątkiem jest tylko nasze kończące D. Tutaj te bicie będziemy powtarzać dwukrotnie. Może najpierw w nieco zwolnionym tempie. I przyspieszmy.
Nic trudnego, prawda? I ten przebieg akordów, ten nasz riff będziemy zapętlać cały czas. Na początku tej lekcji obiecałem Wam także, że pokażę, jak zagrać te proste solo. Podzieliłem je na cztery części, cztery segmenty i w tej pierwszej części wykorzystamy tylko pierwszą strunę. Na trzecim progu pierwszej struny uderzamy pięciokrotnie. Schodzimy na próg drugi, uderzamy raz. Schodzimy do naszego drugiego segmentu. Tutaj na pierwszej strunie uderzamy raz na trzecim progu, raz na drugim progu. Schodzimy na drugą strunę, uderzamy dwukrotnie na progu trzecim, raz na progu piątym, raz na siódmym i raz na piątym. Nasz trzeci segment, trzecia część to pięciokrotne uderzenie struny pierwszej na progu trzecim. Schodzimy na próg piąty, uderzamy raz. I czwarty, ostatni segment, tylko i wyłącznie na strunie drugiej. I tutaj raz uderzamy drugą strunę na progu trzecim, raz na piątym, dwukrotnie na trzecim i dwukrotnie na pierwszym. Może połączmy te nasze cztery części w całość i na początku zagrajmy w nieco zwolnionym tempie. I nieco przyspieszmy. Może dla lepszego zobrazowania naszej wersji ukulele puszczę Wam fragment coveru, który mogliście usłyszeć tydzień temu.
Życie jest czadowe. Wszystko w techę jeśli drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Instrukcje dobrze znasz. Dawaj czadu.
Ej, ej, ej. Życie jest czadowe. Wszystko w techę jest, drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Instrukcje dobrze znasz.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli takie filmiki z ukulele Wam się podobają i chcecie ich więcej, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie do sklepu LEGO InterToys w galerii Stary Browar w Poznaniu, jak i na nasze społecznościówki. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Ja na dzisiaj będę się z Wami żegnał. Widzimy się w przyszłą niedzielę na filmiku z ukulele. Trzymajcie się. Cześć!
Życie jest czadowe. Wszystko w techę jest, drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Instrukcje dobrze znasz. Dawaj czadu. Ej, ej, ej. Życie jest czadowe. Wszystko w techę jest, drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Instrukcje dobrze znasz.